Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brawl Starsika. Widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy przed sezonem 10, 11 po 14 godzin, czyli jutro w sobotę, w poniedziałek jest nowy sezon, czyli już 2 maja. 2 maja jest nowy sezon w grze Brawl Stars. No ja idealnie się zmieściłem w tym, więc no, zobaczymy, jakie są nowe tryby. Będą chyba nowe tryby, albo są już nowe tryby, nie pamiętam, jak to jest już. Nie grałem, mamy na przykład rzut botów, też nowe, to jest nowe wydarzenie. Ale no dawno mnie znowu nie było mnie w tym Brawl Starsiku ostatnio. Ja wiecie, że rzadko gram w tego Brawl Starsika, po niestety, no ale no to tak się zdarzyło. Zobaczcie, jakie mam jeszcze nagrodę do odebrania. Ja. Darmowa skrzynka, no w końcu trafię, no błagam. No nic, ja mam takiego pecha już, że naprawdę mam takiego pecha, że już po prostu nic nie mogę trafić. Mam za darmo jakieś odznaki, po co mi to? Po co mi to, no widzowie, no. No. Za darmo odznaki. Będę się jakieś wymaksować sobie kiedyś takie konta, po... No, powiem wam szczerze, że tak już to wyszło z tym, a zadymiarzy mamy na pewno nowych, wydaje mi się, że mamy. Zaraz sprawdzimy. Których nie pamiętam. No tu raczej były te postacie. Eevee chyba. A potem być Janet. Janet, a sprawdźmy.
Up, up and away!
A wypróbujmy, zobaczymy, jak ona będzie brzmiała. Czy nawet to będzie też fajna, czy nie będzie też fajna, jaki ona ma przede wszystkim zasięg.
This is your pilot speaking. Hey! Let's drop some pins!
Wow! Wow, to jest zarąbisto! A mogę sobie Timi Timi, o?
Fly me to the moon!
Nie, no, może być fajna postać.
Brace for impact!
No dobra. No dobra, to lecimy sobie zobaczyć, jakie są mamy wyzwania, mamy nowe. Mogę raz sobie 30 komisji, to trochę bez sensu, ale nic mi może być i tak spoko, lepsze to niż nic.
Dobra. Pokonaj skiełka. To tyle. No to zrobimy to wyzwanie teraz w tym, co nie? I zrobimy to na edytorze knockout. Chodźmy, czy to lepsze. Knockout. Zresztą tam w sumie tam raz mamy tylko raz życie, więc tak dobre to nie będzie chyba. No, zagrajmy sobie przed tym nowym sezonem 12. Niestety po przepraszam, nowym sezonem, a będziemy wtedy nowy sezon, więc
But I'm the star!
mogę mi brać tego kiełka. No, możemy sobie spokojnie wybierać. Bo nie zobaczcie, oni będą przed nami uciekać i tak, no zobaczcie, nie mamy z nimi szans, więc ja zostałem tylko. No, nas rozpierdzielili nas. Ja takie że mam wyjść z tej gry, to jest też takie zasrane, nie? Czemu tak nie ma? No gościu. Mogę wyjść z gry chociaż? No czemu tak to jest, no? Nie, no nawet z gry nie można nawet wyjść, to jest bez sensu dla mnie. Co ma za postać chłop? Łe, to też są dobre postacie są.
Say hello to my little friend. Say hello to my little friend.
No kurde, ale ma dobre kogo tego zrzuta ma. No mówię wam. Kiełkiem to będzie bez sensu grać. Więc no. Wyjdźmy.
I like trees.
A ja wiem, że coś takie, coś. No może zmienimy wyzwanie, po tym kiełkiem nie dam rady, no nie ma szans. Na takich mapach, to jest mapa ta wygrywająca, no to wątpię, że wygram. Wygraj bitwę El Primo. Tak samo jak miał 160 obrażeń. A weźmy to.
Time to take care of the weeds.
Ja mi zbierę klejnot. A to może być inaczej. Inna sprawa też może być. No nie. Kiedy ja widzę, jeżeli byście chcieli taką dużą aktywność pod Brawl Starsem, no to musi coś być, widzowie. No nie.
Hello, hello, hello.
Gdybyście chcieli większą aktywność pod tym nowym sezonem, nie? I przepraszam was za to, że zrobię na co ten, na taką długą znowu przerwę, bo niestety tak już to się złożyło. Nie zaskoczyłem o tym kanale zawsze.
Leave me alone.
Leave me alone.
No jak mnie zabiegł? Miałem 50% pancerza, miałem w tym gównie.
Time to take care of the weeds.
Będę się pracować te zasięgi, ten, wiecie jakie zasięgi, wiecie.
Make like a tree in the leaf.
No nie wierzę w to! Już nas pokonali nas. To są te teleporty gówniane. Dobra, to biorę teleport. To jest te durne, debilne rzeczy, że nawet nie wierzę w to, nie? No pokonujcie ich, no oni mają tak mało, że...
Leave me alone.
Pokonuj go! I odpierdzielaj, on zaraz zginie i wezmę teraz może. Ale to dobrze, bo i tak możemy ich znowu pokonać.
You're having a laugh.
No i za długo ich jest, no nie no się wszyscy razem kampić. Tak, to są widzę się nubscy gracze niestety, no nie atakuje, bo nie ma sensu. Gość atakuje, pomyśleć, pokona ich, no. No takie życie widzowie jest. Wszyscy są tchórzami w tej grze, to praktycznie każdy jest tchórzem. Wszyscy wolą wygrać i wiecie, nawet się nie oddzielą po prostu, nie dziwię się, no bo chyba każdy woli wygrać. No nie. To są najlepsze tryby podrobienia na przykład misji. Wy nie tracicie żadnych pucharków i wiecie, o co chodzi.
Hello, hello, hello.
Więc to jest też takie mega fajne, że macie to jest mega spoko. To już po prostu zmieniło życie, po prostu zmieniło. To są dwa różne mapy na przykład, nie?
Leave me alone.
Jest wiele lepsze. A Primo Rosa to takie fajne rzeczy.
Wait a minute.
My dominujemy, widzowie.
You're having a laugh.
Na razie dominujemy, widzę na wyspie, na razie dominujemy.
Botany for the win.
No pokonał mnie zrąbany typek. Ej, idealnie trafiłem, bo ja myślałem, że ten... Nowy sezon już rozpoczął tydzień temu. To z tym się 25 dni temu musiałem grać. No na pewno. Bo to było wyświetlić do tydzienia sezonu, no to ponad miesiąc temu. No to kurde, 20 maja około musiałem grać. No gościu, chodź atakować nas. No ten typek będzie atakował swoimi mocami, kurde, gościu.
I rose to the occasion.
Myślę, że tak się muszę ulepić najpierw, nie?
Kurde, pomógł ten zrąbas, no. O, pomyłka, dawaj go, dawać go.
Time to take care of the weeds.
Pokonaliście ich naprawdę? Naprawdę? Już tam ich to 2 na 2 było i nie pokonali. No przecież to są już, hej, tam przydupasy widzowie, no przecież no po prostu przydupasy, no. Zagrajmy, chyba zagrajmy z tymi samymi typami w sumie. Też tak może być.
My name, botany's my game.
A może tak być. Powiem szczerze, że ten Brawl to taki już dziwny jest trochę dla mnie.
You're having a laugh.
Wiecie, widzę Rose tam, więc... No. Nie wiem, ile minęło odcinków minęło, ale no trochę musiał minąć pewnie, nie? No po chuj tu idziesz, gościu. Jezus Maria, nie lubię takich... Nie mam szans na blisko. Ale skąd tam jestem, gościu? Skąd wiedziałem, że tam jestem?
You're having a laugh.
Pokonali nas. No, mają 9, mają wezmę jedno i... No jednak nie mają szans wziąć, nie mają szans. Pokonać go. Pokonać go, no musicie pokonać, no i dobrze, bardzo dobrze. No co uciekasz? No chodź się klepać. No pomóżcie nam, no ja pierdzielę, no bo jesteście do dupy gracze, no. Jezus Maria. Ta gra to niszczy psychę po prostu, naprawdę. Niszczy po prostu mi psychę. Ja wychodzę, bo gramy tymi samymi typami chyba gramy, no nie? Na bank. Bo mi się wydaje, no. Ty by nie potrafi tak grać, no to są takie przytupasy po prostu, nie? No typek ma, kurde, nie no 3 na 3, a nie możemy wygrać, kurde, no. Mówię wam, widzę, na pewno dużo osób jak tak to dużo osób gra, to się dziwi, nie? Naprawdę. Ja gram, powiedzmy sobie, znaczy oczywiście nagrywam z tego odcinki, bo to jest legenda na moim kanale, nie? Więc no właśnie, na tym kanał poddał się właśnie, bo to na go nagrywam Brawl Starsa, ale może zrobimy jakieś przerwę od Brawl Starsa, weźmiemy się widzę na normalne gierki. No nie. O kurde! Dzięki, gościu. Po chuj, po co używałem tego? Mam krzaka za darmo mam, więc... <laughs> A, bo te krzaki mogą mnie rozwalać, te krzaki. Dziwne trochę to jest, że to normalnych krzaków nie mogę rozwalać, na przykład tylko. Bez sensu. Nie, muszę atakować i tak. Widzowie. No chodź, no co się tak boicie podejść? No ciekawy, proszę, no nie atakujcie ich, no Jezus, no. No to są debile, no czemu wy atakujecie ich, no? No Jezus Maria, jakie to są dupasy, weźcie to i uciekaj tam, no przecież no, proste, proste, tak? Czemu, czego wy nie rozumieta? Weźcie i uciekaj tam, no uciekaj, deklu! Ja uciekam, już wygram to na 100% wygram. Ja uciekam, widzowie. Nie będę się tu pierdzielił. <laughs> No, elegancko. A ten typ zaraz zaatakować, to też jest bez sensu, widzowie. Tak, kontynuujcie ten odcineczek. Widzimy się, widzowie, w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.